Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Kariery Bayer Leverkusen na moim kanale. Dzisiaj kolejne spotkanie kończące pierwszy sezon. Rozpoczynamy od ćwierćfinału Ligi Europy z Hoffenheim na własnym stadionie. Postanowiłem wziąć udział w konferencji, zobaczyć, czy coś ciekawego w niej było, ale jak widzimy, nic tak naprawdę w tych ciekawych konferencjach nie ma. Takie pytania standardowe, no Baumgartner wrócił po kontuzji, ale nie sądzę, żeby w ogóle grał do końca sezonu, nie jest jeszcze w formie, a dobrze gra ostatnio Xavier Schlager. No i co, no musimy przejść zaraz do tego spotkania, mecz z Hoffenheim w lidze idzie nam z nimi łatwo, więc myślę, że to jest taki rywal do grania, żeśmy awansowali dalej do półfinału, w półfinale, nie, ćwierćfinał, półfinał, tak, półfinał. Mam nadzieję, że uda się wygrać w ogóle, ale pierwszy mecz z Hoffenheim. To jeszcze przygotowanie do składu, tutaj widzicie mój skład i skład naszych rywali. No i co, no przechodzimy do skrótu tego spotkania, fascynującego spotkania. Pyk, tak wygląda faza pucharowa. Hoffenheim ograło PSV Eindhoven. Możemy się zmierzyć z Atletico lub z Manchesterem dopiero w finale, no jeśli te drużyny awansują. No i rozpoczynamy. Pierwsza bramka w tym meczu padła w 37 minucie. Tak, zagrał do Schlagera, tem do Floriana Wirtza, tem do Patryka Schicka, a Czech oczywiście strzela gola. No inaczej ta akcja nie mogła się zakończyć niż bramką Czecha. Kolejna akcja, tutaj znowu odbieramy piłkę, Florian biegnie na prawe skrzydło, ba Niemiec biegnie sobie, biegnie. Muszę wycisać telefon podczas nagrań, żebyście nie mieli takich dźwięków na filmiku. No ale tutaj Leon Bailey zagrał do Patryka Schicka i mamy gola na 2-0, więc zapowiada się na kolejny dobry mecz, zwycięstwo. Lecimy dalej. Leon Bailey, prawa strona, podaje do środka do Floriana Wirtza, ten przyjmuje piłkę i pokonuje Baumana na 3-0. No idzie nam łatwo, wydaje się, że półfinał Europa League jest na wyciągnięcie ręki. Tutaj akcja Hoffenheim, ale tutaj świetnie Emerson zabiera piłkę, podaje do Denisa, Emmanuel Denis podaje do środka do Paulinho, Brazylijczyk wypuści Adama Hlożka, Hlożek nie dał szans Hubnerowi, nie dał się dogonić i lewą nogą pokonuje bramkarza rywali. Mam 4-0, więc awans praktycznie klepnięty. Czas na kolejne spotkanie ligowe. Teraz mecz z Hoffenheim znowu. Symuluję to spotkanie, wygrywamy lidera 4-1, trochę w rezerwowym składzie, więc myślę, że nie ma czego się bać przed rewanżowym meczem w Lidze Europy, który też przysymuluje 4-0 u siebie. Nie sądzę, żeby się coś stało, żeśmy dostali 5 bramek. Chyba nigdy w symulacji nie dostałem 5 bramek. Może nie grałem taką samą drużyną. Nie pamiętam, wiesz, może kurczę, nie wiem. Nie kojarzę nigdy, żebym dostał w symulacji 5 bramek. W ogóle jak jeśli dostaliście 5 bramek w symulacji, piszcie.
Pamiętajcie, łapka w górę, bo YouTube mi znowu tnie zasięgi, z tego co widzę. Jestem bardzo małym youtuberem, a YouTube i tak tnie zasięgi, to jest szok. Ostatnio nie wiem czemu, bo za często nagrywam. No tak jest, to nie wybiję się na tym YouTubie. Tak stwierdziłem, że chciałbym do końca roku mieć 700 subów. Jak nie będę miał 700 subów, to kończę karierę na YouTubie. I tak to będzie wyglądało. Tutaj niestety przegrywamy z Hoffenheim 1-0, ale jesteśmy w kolejnej rundzie. Czas na kolejne spotkanie ligowe, tym razem z RB Lipsk. I jak się nie mylę, to spotkanie, jeśli wygramy, możemy być już mistrzami Niemiec. Lecimy. Teraz zobaczycie tabelę. Przed tą kolejką mamy na 4 kolejki przed końcem. Jak wygramy to spotkanie, to jesteśmy mistrzem aktualnie, bo do 4 kolejki 12 punktów, a będziemy mieli 14 punktów przewagi nad Bayernem Monachium. No to lecimy tutaj w centrum wagi Chen. A czemu nie jest pokazany Schick jako najlepszy strzelec? Tego nie rozumiem, tej grafiki. No ale mniejsza z tym, lecimy mecz z Lipskiem. No i to gospodarze lepiej zaczęli to spotkanie. Tutaj <clears throat> o, przepraszam Was. Podanie tutaj do Angelino. Angelino dośrodkowuje w pole karne, Hradecki wybija piłkę, ale nadal piłkę ma Lipsk. Tutaj podanie i Laimer strzela gola na 1-0. No, Finn nie najlepiej to wybił. No ale czasem się tak zdarza, że nie wszystko wychodzi jak trzeba. Dani Olmo na 1-0. Kolejna akcja Lipska. Hwang Hee-chan, ale traci piłkę. Schlager do Wirtza. Florian ma Diabiego na lewej stronie, który jest kompletnie pilnowany. I Musa Diaby strzela gola na 1-1. Klasycznie do skrzydełka, do środka i mamy brameczkę. Kolejna akcja. Przejmuje piłkę. Florian Wirtz, 72 minuta, bardzo długo się nic nie działo. Patryk Schick, Czech do Niemca, Niemiec strzela gola na 2-1. Bez problemu. Kolejna akcja Lipska, tym razem dośrodkowanie rzutu rożnego. Tutaj wygrywamy pojedynek główkowy, ale piłka trafia do Laimera. Laimer jednak źle podaje, Schick odbiera piłkę, podaje do Musy Diaby. Musa Diaby kontra, nie dogoni go Nkunku. Czy Diaby poda do Floriana Wirtza? Podał do niego, a Wirtz sobie jeszcze piętką strzela na 3-1. To pustaczka, perfidny strzał Niemca. No ale mógł tak zrobić. 3-1. I takim wynikiem kończy się to spotkanie i oficjalnie jesteśmy mistrzami. Nie było ceremonii. W następnym meczu już nie grałem w tym sezonie. Myślałem, że będzie ceremonia, ale jej nie było. No tu już tutaj widzimy aparat, który sam chodzi. Tutaj widzicie aparat, widzicie to? Jej. Ale mamy mistrzostwo. Mamy mistrzostwo Niemiec. Pierwsze historyczne mistrzostwo Niemiec. No to jeszcze wygrać Ligę Europy i Ligę Puchar Niemiec. No i w półfinale Pucharu Niemiec mierzymy się z Hoffenheim. Ja mam wrażenie, że ciągle się mierzymy z Hoffenheim w tym odcinku. Ryzykuję, symuluję spotkanie, gramy na wyjeździe, ale myślę, że moja silna ekipa to pokona Hoffenheim. I wygraliśmy 3-0. Bailey, Diaby i Patryk Schick. I jesteśmy w finale. Kolejny czas na półfinałowe spotkanie. Nie, to jeszcze nie jest Liga Europy. Gramy z Arminią, symulujemy to spotkanie.
I wygrywamy 3-0. Aranguiz, Vagnoman. No i mamy Ligę Europy, mamy z Atletico, więc półfinał jest bardzo emocjonujący. Atletico wyeliminowało Manchester United. Więc to dwumecz i lecimy. Pierwszy mecz oczywiście gramy na Wanda Metropolitano i rozpoczynał się świetnie dla nas tutaj Diaby na lewej stronie znowu niepilnowany. W ogóle te skrzydła są niepilnowane. Diaby wchodzi w pole karne, Diaby strzela, Diaby pokonuje Oblaka 1-0. Klasycznie Musa Diaby z lewej nogi. Kolejna akcja, Patryk Schick. Czech holuje piłkę. Podaje świetnie do Wirtza, a tym kapitalnym lobem lobuje Jana Oblaka. Kapitalna akcja Czecha z Niemcem, mamy 2-0. Szykuje się na łatwe spotkanie. Wygląda łatwe spotkanie. Tutaj rozpoczynamy akcję od bramki. Koniec pierwszej połowy. Patryk Schick przetrzymuje piłkę, podaje do Leona Bailey'ego. Bailey wykorzystuje swoją szybkość. Jamajczyk biega w pole karne i strzela gola na 3-0. Pierwsza połowa kapitalna w wykonaniu Bayer Leverkusen. Hans Miller może być dumny ze swoich podopiecznych. Druga połowa rozpoczyna się od bramki dla Atletico Madryt. Calvert-Lewin traci piłkę, odbiera ją Tah, ale tutaj źle ją, no źle, traci ją, podaje do Saula, Saul do Koke, Koke się odwraca, mamy 3-1, ale ostatnie zdanie w tym spotkaniu należało do nas. Demirbay do Musa Diabiego, Francuz wykorzystuje swoją szybkość, mija Felipe z łatwością, wbiega w pole karne, poda do Demirbaya, a ten strzela gola na 4-1 i ustala wynik tego spotkania. Rewanżowe spotkanie jeszcze nie teraz. Gramy z Borussią Dortmund, symuluję, z Borussią jedyny mecz przegrałem, no i w symulacji też z nimi przegrałem, więc mam już dwie porażki w tym sezonie. No ale ja już stwierdziłem, nie będę grał, jak jestem mistrzem, po co. No i Liga Europy. I tutaj zaryzykowałem. Symulujemy z Atletico Madryt, gramy u siebie. No i wam powiem, że mieliśmy sporo szczęścia. Przegraliśmy 3-0, ale dzięki temu, że strzeliśmy 4 bramki na wyjeździe, jesteśmy w finale. I powiem wam, że finałowe spotkanie Ligi Europy i Pucharu Niemiec zobaczycie w osobnym odcinku, który pojawi się. Jak ja to dzisiaj wrzucę, dzisiaj w środę, jak ja to dzisiaj wrzucę, to pojawi się jutro. Więc czekajcie, postanowiłem, że finały zagram w jednym odcinku, będzie trochę obszerniejszy skrót, trochę inaczej to będzie wyglądało. A my kończymy Ligę Niemiecką. Totalna deklasacja. 98 goli, 25 straconych, 31 zwycięstw, 1 remis, 2 porażki. Nie spodziewałem się, że tak łatwo uda mi się zdobyć mistrzostwo Niemiec. No co, zostało nam wygrać Ligę Europy, Pucharu Niemiec, a w następnym sezonie wygrać Ligę Mistrzów. Taki jest cel, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I pomału się z Wami żegnam, to zobaczcie jeszcze, kto jest w finale Ligi Mistrzów, itp. itp. Jeśli Wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, co najmniej 10 jest super. Zobaczymy, jak ten YouTube nadal to robi. No i czekajcie na odcinek finałowy z pierwszego sezonu. Ja już nagrałem, ja już wszystko wiem, a Wy się dowiecie za chwilę. Na razie.